Cześć wszystkim, z tej strony BerserkerL, a to jest Blacklight Retribution. To już jest oficjalny odcinek z trybu y, Capture the Flag, czyli tak jak standardowo mamy zdobyć flagę przeciwnika i no wiadomo, jak to jest. I mamy też zapo- zapobiec odebraniu naszej flagi. Ach, no dobrze ci tak. Ja jestem w drużynie niebieskich, bo przez chwilę byłem praktycznie rozbity. O, teraz już wiem. Tu jest moja flaga, flaga wroga jest tu. Ale ona tak naprawdę leży, więc nie. To nasz trzymają. Amunicja dostępna, to jest dostępne. Aha, wróg trzyma naszą flagę, więc trzeba go powstrzymać. A, z od upadku dostałem. Tu jest nasza... O, to nie, to jednak nie są flagi, tylko jakieś generatory, czy jakby to nazwać. Teraz jesteśmy, mamy już jeden na jeden jeden, czyli praktycznie jakbyśmy zaczęli od zera. Gdzie są wrogowie? Wrogowie od tej strony idą. A! Załatwili mnie. Ale mało mu zostało, więc... I mają naszą flagę. Oj, nieładnie, nieładnie. Trzeba się bardziej skupić. Za... Kody, kody, widzę kody przed oczami. Zara. Tu jest na te... Tu, tu jest flaga wroga, wrog... A wróg gdzie jest? Przydałoby się... O! To by się przydało. No! Psia! Psia! Normalnie. Tam sobie siedzą i powoli chcą się dobić do naszej flagi. Nasza flaga jest nadal na pozycji, czy już jest? Chyba jest w ruchu już. Nie ma tak fajnie. A! Wysoki skok. Wysoki skok mają. Trzeba im przyznać. Dobra, gdzie jesteśmy? Tu jesteśmy.
Two minutes till exfil.
Aj, no cia sama... Nie jest, nie mamy niestety jak na razie prawdopodobnie lekarza, żeby je revive'nął, bo tak jak można było zauważyć, mamy tutaj takie trzy opcje. Za każdym razem, kiedy giniemy, to jest tam revive lub y, po prostu recovery, czyli to standardowe odrodzenie we w tym, w bazie. Natomiast revive to choć, oczywiście chodzi o to, żeby... O! Mają tanka! Skubańcy mają tanka. Innymi słowy, trzeba wziąć wyrzutnię. Lub inny sprzęt cię-, ciężki, który mógłby dać im radę. A co ona ma, że ona mnie tak łatwo załatwia? A dobra. Nie mamy co się zastanawiać, lepiej w ogóle. Lepiej się skupić od razu na grze. Tamten mech sobie stoi. No nie! No, przeklęta broń, akurat wtedy musiała przeładowywać. Facet miał tylko pięćdziesiąt punktów życia. No i teraz dojdą do tego. Z flagą i mamy dwa jeden dla nich. Ech. Mm, nawet nie ma co się mierzyć. Trzeba znaleźć wyrzutnie rakiet albo coś w tym stylu. No, przegraliśmy. No cóż. No gdyby nie ten tank, no to może byśmy mieli szansę, no ale co to tam, nie ma co się tam gdybać, co by było gdyby. Ale na razie to ja się z wami żegnam. To był pierwszy odcinek z Blacklight Retribution z trybu Zdobądź flagę. I ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!